dziewiętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Piotr z tej strony się kłania. Witam serdecznie widzów, słuchaczy, czytelników Forex Clubu. Piątek, została nam sesja w Nowym Jorku przed weekendem. Ciężki tydzień, to trzeba przyznać. Za nami w dniu wczorajszym dane ze Stanów Zjednoczonych, które generalnie rzecz biorąc mogły odrobinkę rozczarować, jeśli chodzi na przykład o cotygodniowe wnioski o zasiłek. Wystąpienie Yellen, która mówi, że więcej, e, tych środków pomocowych będzie potrzebne. E, dolar traci na wartości, e, po tym wszystkim, natomiast jeśli przyjrzymy się kwestiom rentowności, jeśli przyjrzymy się to, o czym, o czym rozmawialiśmy, jeden dwadzieścia osiem jako retest, co prawda była w dniu wczorajszym e, próba podbicia, natomiast jeśli udałoby się dzisiaj wyjść powyżej maksów wtorkowych, no to sytuacja ma szansę diametralnie na rynku się zmienić. Za nami również słabe dane dotyczące sprzedaży detalicznej zarówno z Australii, jak i z Wielkiej Brytanii. P M I w Europie dla przemysłu powyżej oczekiwań, a jeśli chodzi o usługi słabo, no może poza Wielką Brytanią, bo tam spodziewano się czterdzieści, czterdzieści dziewięć było na liczniku, wciąż poniżej, wciąż poniżej pięćdziesięciu. No i tak jak wspomniałem, ten dolar słabnie, rentowności według mnie nie powiedziały ostatniego słowa. W związku z czym to, o czym my sobie dzisiaj powiemy, to będzie ewentualnie kwestia próby podejścia intraday, czyli generalnie rzecz biorąc, co by się, co by się nie działo, to na koniec dnia wszystkie pozycje są domknięte. Sprawdźmy w takim razie możliwe ewentualne intradayowe układy. Zaczynamy od euro-dolara. Generalnie rzecz biorąc, końcówka tygodnia to tak naprawdę trochę góry, trochę dołu. Tego dołu było znacznie więcej. Pozytyw jest taki, że w dniu dzisiejszym bykom udaje się wrócić powyżej poziomów związanych z otwarciem tygodnia, natomiast to jest kwestia też dokończenia biznesu, jeśli chodzi o możliwy górny swing i z perspektywy intraday docieramy jak najbardziej do strefy, o której rozmawialiśmy, mówiąc o dwóch, tak, które były, no to docieramy do tej, do tej ostatniej tutaj takiego bastionu, w ramach którego teoretycznie sprzedający powinni się zaktywizować. No i mając w tle ewentualnie rentowności, obserwację zachowania tych rentowności po otwar-, po otwarciu sesji w Nowym Jorku, a przypominam, że będziemy mieli również ze Stanów Zjednoczonych kwestie związane z wstępnymi danymi dotyczącymi P M I dla usług i dla przemysłu, no to warto te rentowności obserwować. I teraz jeśli chodzi o, o sprzedających, no to tak naprawdę to jest, to jest ta strefa propodażowa z możliwym ewentualnie domknięciem biznesu i takim dwadzieścia jeden sześćdziesiąt pięć, dwadzieścia jeden siedemdziesiąt maksem, w którym ta podaż musi się zreorganizować. W związku z czym schodząc na niższy horyzont czasowy, coś na wzór potencjalnej strefy podażowej, jeśli wyrysujemy w ramach tego, gdzie się znajdujemy, albo agresywne podejście tuż po czternastej z perspektywy czasu polskiego mogłoby być jednym z rozwiązań. Drugim z rozwiązań będzie godzinowe zamknięcie pod poziomami związanymi z otwarciem tygodnia, bo widzimy, że tutaj te dwa dolne cienie już po tym, jak zamknęliśmy się powyżej, bronią tego poziomu. W związku z czym konserwatywnie to może być kwestia zejścia zamknięcia i wykorzystania tych dwóch dolnych cieni i otwarcia tygodnia jako wtedy podaży w ramach reakcji na podaż wcześniejszą, tak? To, to generalnie rzecz biorąc tak by mogła sytuacja wyglądać z perspektywy sprzedających na etku. Jeśli chodzi o kupujących intraday na etku, to prze, prze, przestudiujmy sobie całą tą sytuację tego wzrostu tutaj. Mieliśmy ostatnie miejsce słabości, które zostało wytestowane kilka razy. A mieliśmy po złamaniu kolejne miejsce, które można byłoby potraktować jako po złamaniu tych poziomów, jako miejsce słabości, również testowane, ok? No i wyjście górą. W związku z czym jedyne poziomy, które według mnie nie zostały tutaj przetestowane i które mogą w przypadku jakiegoś dolnego cienia próba szukania longów na etku mogłaby być w strefie dwadzieścia jeden, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, ewentualnie dziesięć ze stop lossami pod dwadzieścia dziewięćdziesiąt. Ok? W przypadku ewentualnych shortów stopy muszą być powyżej dwadzieścia jeden sześćdziesiąt dziewięć. A jeśli chodzi o e, cele e, ewentualnie, no próba wejścia z wąskim stop lossem e, w ramach takiego, który przynajmniej z tego perspektywy intraday gdzieś tam te dwa do trzy do jednego e, teoretycznie mogłoby nam dać. W przypadku, w przypadku shortów w okolicach dwadzieścia jeden czterdzieści pięć ze stopami powyżej to jest, to jest około dwudziestu pięciu pipsów, mówilibyśmy o siedemdziesięciu pipsach, siedemdziesięciu pięciu pipsach do spodu w przypadku trzy do trzy do jednego. Co jest godne uwagi, że jeśli rzeczywiście złamiemy, to mamy skonsumowane, ok, to mamy skonsumowane, czyli ta strefa tutaj mogłaby być testowana i w tym przypadku rzeczywiście zejście pod otwarcie tygodnia, zejście pod dwadzieścia jeden piętnaście mogłoby tą drogę do spodu nam tutaj otworzyć. W przypadku ewentualnych longów, o których sobie rozmawialiśmy, to jest około dwudziestu pipsów z okolic dwadzieścia jeden piętnaście, sześćdziesiąt do góry dałoby nam wybicie tych stopów na górze. Teoretycznie rzeczy bardzo możliwe do osiągnięcia, jeśli chodzi o kwestie związane z etkiem podczas sesji w Nowym Jorku. Funt. Tutaj generalnie rzecz biorąc z perspektywy wykresu tygodniowego idealny dojazd w punkt do potencjalnego miejsca propodażowego.
Ok? I tą reakcję na tym funcie rzeczywiście tutaj e, mieliśmy. Zobaczmy w takim razie kwestie związane z wykresem intraday. Bez dwóch zdań o tym, że żeśmy sobie mówili, trzydzieści osiem pięćdziesiąt, trzydzieści osiem, dopóki jesteśmy powyżej, no to w przewadze kupujących, to dzieci kupujące ewentualnie na tym funcie w dniu dzisiejszym mogą się znajdować. Biorąc pod uwagę dwie zrzutki, z którymi mieliśmy do czynienia, tę mocniejszą w dniu wczorajszym, która przetestowała potencjalny poziom propopytowy, no to kwestie Azji, tyle tylko, na, że warto zwrócić uwagę, że to by, te poziomy były już testowane, w związku z czym dla mnie z perspektywy ewentualnie próby podejścia pod kupno w dalszym ciągu byłyby to, byłaby to ta druga, tak, również testowana, ale w przypadku próby poszukania stop lossów pod trzydzieści dziewięć pięćdziesiąt z dolnym cieniem, czyli gdybyśmy na piętnastu minutach, na pięciu minutach mieli jedną z takich świeczek, gdzie tutaj ten dolny cień by się rysował, to tuż pod dolnym cieniem albo pod trzydzieści dziewięć trzydzieści stop loss, a targetowalibyśmy czterdzieści dziesięć, czyli obecne poziomy. Jeśli chodzi o sprzedających, no to agresywne podejście jest w ramach tego poziomu związanego z wykresem tygodniowym. Widzimy, że tutaj e, przynajmniej jakaś realizacja zysków e, częściowo e, miała miejsce. No to teraz to, co chcielibyśmy zobaczyć z perspektywy ewentualnie sprzedających, to być może nawet próba nadbicia e, jeszcze maksów, tak? Być może nawet próba nadbicia maksów, natomiast pozostawienie górnego cienia właśnie na tym poziomie i to byłoby bardzo agresywne podejście pod ewentualne krótkie pozycje. Z perspektywy e, trochę bardziej konserwatywnego podejścia, zejście pod trzydzieści dziewięć osiemdziesiąt, trzydzieści dziewięć siedemdziesiąt pięć, a, czyli mniej więcej tego typu zejście, być może retest właśnie z górnym cieniem albo agresywne podejście na tej linii e, jako próba e, krótkich pozycji e, z celem wtedy zbliżonym do poziomów w okolicach trzydzieści dziewięć trzydzieści, trzydzieści dziewięć dwadzieścia. Tak bym widział ewentualnie funta z perspektywy intraday. Jeśli chodzi o U S D C A D, to w nawiązaniu do naszej analizy na TradingView dotarliśmy do poziomów propopytowych. Testujemy właściwie już nawet dwadzieścia dziewięć czterdzieści, dwadzieścia dziewięć trzydzieści na ten moment jest łamane. Jeśli zobaczylibyśmy tutaj próbę sytuacji, próbę odwrócenia sytuacji na rynku, na przykład jeśli chodzi o jakieś słabe dane z Kanady dotyczące sprzedaży detalicznej, to być może z perspektywy intraday powrót pod, powrót powyżej, przepraszam, dwadzieścia dziewięć trzydzieści z perspektywy intraday mógłby być teoretycznie brany pod uwagę. Jeśli chodzi o sprzedających, to nietestowana jest strefa wynikająca z tego, co widzieliśmy podczas sesji azjatyckiej, dwadzieścia dziewięć siedemdziesiąt pięć, dwadzieścia dziewięć osiemdziesiąt pięć jako potencjalna podaż, czyli kupno. Tutaj trzeba uzbroić się w cierpliwość i sprawdzić, czy odwrócenie sytuacji na rynku będzie miało miejsce z powrotem powyżej dwadzieścia sześć trzydzieści trzydzieści pięć. A, natomiast sprzedający, nawet jeśli taka akcja będzie miała miejsce, to wiedzą, że uzbrojeni w cierpliwość czekają w okolicach dwadzieścia sześć siedemdziesiąt pięć, dwadzieścia sześć osiemdziesiąt pięć. Tak wygląda sytuacja na U S D C A D. I na koniec, e, dolar z jenem. Dolar z jenem w przypadku kupujących jesteśmy, e, w tej chwili w ramach, e, potencjalnej strefy, e, popytowej, ok? E, sto sześć trzydzieści pięć, sto sześć dwadzieścia pięć, a stop lossy pod sto pięć dziesięć. E, pierwszy cel okolice sto pięć pięćdziesiąt pięć, sto pięć sześćdziesiąt pięć, a drugi cel okolice sto sześć. Tak by mogły wyglądać longi. Z perspektywy sprzedających końcówka sesji w dniu wczorajszym plus cała Azja z nadbiciem tutaj w dół. Powrót, e, mógłby być traktowany jako ewentualna próba podejścia pod krótkie pozycje. Pierwszy cel to jest to miejsce, w któ-, które testowane jest w chwili obecnej, a później, e, sto cztery dziewięćdziesiąt, sto cztery osiemdziesiąt z perspektywy, e, intraday. Tak by wyglądała sytuacja. Oczywiście jeśli cele nie zostaną osiągnięte, a, e, pozycje w dalszym ciągu będą w rynku, to tak jak wspomniałem, kwestia cięcia na zamknięcie dnia. Nie dajcie się złapać w pułapkę. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Cześć.